Na świeżo oddanych do użytku odcinkach autostrad jeszcze przez rok nie będzie stacji benzynowych i kierowcy nie będą mogli zatankować, piwa nie będzie. No to żaden skandal, bo przecież nie od razu stacje zbudowano. Najpierw się buduje drogi, a później stacje i słusznie, bo goście zamiast budować wystawaliby ze sneakersami pod automatem z kawą, a tak to przynajmniej ma kto pomachać na budowanej drodze łopatą premierowi, jak przelatuje nad budową cichym bocianim lotem. Ale brak stacji benzynowych na autostradach to okazja, żeby prywatnie zarobić, organizując ruchome stacje benzynowe na przykład. Jak policja nadjedzie, no to co? Idę sobie z benzyną, wolno mi, nie? Albo stajesz przy autostradzie na poboczu ze stolikiem, z kanisterkami, z paliwkiem. Jakby się policja czepiała, to można powiedzieć, że na własny użytek. Albo że to maskotka na szczęście. Albo że sprzedajesz skasowane bilety MPK po 100 zł i w gratisie dołączasz kanister z benzyną. Wolno ci. Obok drewniany toj-toj z serduszkiem, wiadereczko z piaskiem, oscypki. Interes się kręci. Przy okazji ciupagi się opchnie z napisem A2 czy A4. Dziewczyna sprzedająca do tej pory przy drogach kierowcom grzybki odwróci sytuację i to ona wejdzie w interes. I wtedy przy autostradzie nie będzie tirówki, tylko na przykład etylinka. Jakby ją policja zaczepiła, to powie, ja tylko sprzedaję benzynę po 300, reszta w gratisie. No, damy radę, słuchajcie, no, szkoda tylko, że jest droga.